W ten szczególny dzień, 28 maja, witam Was w szczególnym miejscu, by opowiedzieć Wam o szczególnej postaci. A dlaczego to wszystko jest takie szczególne? Otóż dlatego, iż dzisiaj przyprowadziłem Was do miejsca urodzenia, życia i przejścia do wieczności w wyjątkowej postaci w Karmelu. A chodzi o Kunegundę Siwiec, nazywaną tutaj w jej rodzinnych stronach po prostu Kundusią. To góralka ze Stryszawy, jak widzicie, w Beskidzie Żywieckim. Świecka karmelitanka i postać o pięknej, to znaczy pełnej prostoty świętości. Kundusia przyszła na świat 28 maja 1876 roku w zacisznym, ukrytym pośród gór zakątku Stryszawy, czyli Siwcówce. Miała 10 rodzeństwa, 3 braci i 7 sióstr. Została ochrzczona tego samego dnia w kościele parafialnym w Suchej Beskidzkiej. Do pierwszej komunii przystąpiła w 10. roku życia. Rodzice Kundusi, Jan i Wiktoria, uchodzili za ludzi wyjątkowo oddanych pracy i zajmowali się uprawą roli oraz pasterstwem. Rodzinę, którą tworzyli, budowali w atmosferze pięknej wiary opartej na prostych praktykach religijnych, codziennej modlitwie, cotygodniowej Eucharystii, tradycyjnych, znanych wszystkim nabożeństwach i lekturze prasy katolickiej. Sama Kundusia już od dzieciństwa pracowała w polu, pasła owce i krowy oraz pomagała matce w domu. Ponieważ Stryszawa w tym czasie nie posiadała szkoły, dlatego cała nauka czytania i pisania odbywała się w oparciu o bardziej doświadczonych mieszkańców wioski i miała miejsce zazwyczaj zimą, kiedy nie było już tak wielkiej ilości pracy w polu. W ten sposób Kundusi udało się nauczyć czytać i jedynie podpisywać. Mając 20 lat, pod wpływem nauk misyjnych postanowiła oddać się całkowicie Bogu. Z tego też powodu zerwała zaręczyny i złożyła prywatny ślub czystości. Mając 21 lat, zaangażowała się w apostolstwo modlitwy w Stryszawie, a w wieku 47 lat w Bractwo Praskiego Dzieciątka Jezus przy klasztorze Karmelitów Bosych w Wadowicach.
Następnie jeszcze bardziej ukierunkowała swoje powołanie, wstępując ostatecznie w szeregi świeckiego zakonu karmelitów bosych, również w Wadowicach i przyjmując imię Teresa od Dzieciątka Jezus. Pierwsze śluby złożyła w roku 1924, a zatem ani nie założyła rodziny, ani też nie wstąpiła do klasztoru, lecz wybrała świecki stan życia w oparciu o konkretną duchowość Karmelu. W międzyczasie ukończyła kurs katechezy w Sidzinie, by potem jako katechetka ludowa nauczać miejscowych górali, przygotowując tak dorosłych, jak i dzieci do sakramentów. W kolejności, w trosce o rozwój intelektualny lokalnej ludności, wraz ze swoim bratem Michałem przekazała rodzinne tereny Siwców pod budowę i funkcjonowanie zakładu naukowo-wychowawczego i szkoły gospodarstwa domowego dla dziewcząt. W kolejności to zostało przekazane siostrom zmartwychwstankom. Szczególnym wydarzeniem w rodzinnej Siwcówce było poświęcenie w 1929 roku kaplicy pod wezwaniem świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, powstałej również z inicjatywy i finansowego wsparcia Kundusi i jej młodszego brata Michała. Pomimo tak sporego apostołowania, góralka ze Stryszawy cały czas dbała o potrzeby własnego wnętrza. I tak już jako karmelitanka świecka czytała pisma świętego Jana od Krzyża i świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. W ten sposób ukryta pośród gór rozwijała się duchowo, wchodząc na szczyt Karmelu i konkretnie żyła małą drogą dzieciństwa duchowego, opartego na całkowitym zawierzeniu oraz ofiarowaniu cierpień za grzeszników i kapłanów. Ostatni etap jej życia był wyjątkowo trudny. Trawiona przez 7 lat bolesną chorobą, Kundusia odeszła do wieczności 27 czerwca 1955 roku i została pogrzebana na cmentarzu w rodzinnej Stryszawie. Po ekshumacji obecnie jej doczesne szczątki wróciły do rodzinnej Siwcówki i znajdują się w kaplicy świętej Teresy od Dzieciątka Jezus.
Kundusia jej proste życie urzeka, a jej zwyczajna świętość przekonuje. Praktycznie niepiśmienna, uboga życiowo, urodzona jeszcze podczas zaborów, przeżyła dwie wojny i dwa niełatwe zrywy odbudowy Polski. Przy tym będąc ostatnimi latami całkowicie przykuta do łóżka, nigdy nie narzekała. Nie pozostawiła po sobie też żadnych własnoręcznych pism. Natomiast żywo zapisała się w sercach współczesnych mieszkańców Stryszawy, rodziny i sąsiadów, a szczególnie w pamięci księdza Bronisława Bartkowskiego, jej spowiednika, a potem kierownika duchowego. To właśnie jemu w 1942 roku zwierzyła się z wewnętrznych głosów Jezusa, Maryi i świętych, które słyszała w sobie, szczególnie po przyjęciu komunii. Ona przez kilkanaście lat przeżywała wiele intensywnych dotknięć ze strony Boga, o których nikt nie wiedział, a które stały się jawne dopiero po jej śmierci, właśnie za sprawą księdza Bartkowskiego, który skrupulatnie przez 13 lat notował jej zdania. Tuż po śmierci Kundusi, którą <laughs> tytułował przygodą swojego kapłańskiego życia, ksiądz Bronisław uporządkował jej rozmowy z Chrystusem i po aprobacie swego biskupa Kazimierza Kowalskiego przekazał je siostrom zmartwychwstankom. Z czasem liczne kopie tych rozmów w formie maszynopisów krążyły w prywatnym obiegu. Tak by w końcu w 1995 roku zapiski te, zbadane przez teologów i pozytywnie przez nich ocenione, ukazały się za zgodą Kurii Metropolitalnej w Krakowie w pozycji książkowej. Noszą one tytuł Miejsce mojego miłosierdzia i odpoczynku. Nadprzyrodzone oświecenia Kunegundy Siwiec ze Stryszawy, zanotowane przez księdza Bronisława Bartkowskiego. Co urzeka w tej góralce wychowującej się w cieniu Babiej Góry? Otóż przede wszystkim prawdziwość i piękne człowieczeństwo oraz jej naturalna duchowość bez mnożenia form pobożności. Codzienne życie było nadzwyczajne jej wiernością i czujnością. Słyszała swego mistrza, gdyż była czujna na jego wołania i wierna jego słowom. Prowadziła wyjątkowo głębokie życie duchowe, cały czas będąc zaangażowana w konkretną pomoc drugiemu człowiekowi.
Posiadając życiową mądrość w połączeniu z piękną wiarą, otaczana była wyjątkowym autorytetem i wielu prostych ludzi szukało prostych rad u tej prostej góralki. Kundusia była więc człowiekiem codziennej świętości, ale to głównie w jej prostocie wyczuwano tę świętość. Jej świeżość wiary pomimo postępu w latach zachwycała. Była prostą, karmelitańską duszą w góralskim wydaniu, która wzięła sobie do serca słowa Jezusa. Przychodzę do serca Twego, aby odpocząć. Tobie zaś daję odpoczynek w sercu moim. Pragnę dusz, w których znalazłbym odpoczynek, a jak mało ich znajduję.
Kończąc, zachęcam Was oczywiście do odwiedzenia tego wyjątkowego miejsca, jakim jest Siwcówka, oraz do lektury pełnych prostoty rozmów Kundusi z Jezusem. I dodam jeszcze, że cały ten materiał zrealizowałem, ponieważ Siwcówka znajduje się w prostej linii tylko 5 kilometrów od mojego klasztoru w Zawoi Zakamień. A data urodzenia Kundusi też coś chce mi powiedzieć, ponieważ urodziłem się dokładnie w tym samym dniu, co góralska kandydatka na ołtarze, tylko że 100 lat później. A zatem co roku świętujemy razem kolejne urodziny. Pozdrawiam serdecznie. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.